Power Rangers. Występują. Najazd chrząszcza.
Okay, guys, keep an eye on me. I'm gonna show you how it's done.
Popatrzcie na mnie, pokażę wam, jak to się robi.
Go to the left, you go to the right, and then...
Sprawdź to. Najpierw w lewo, potem w prawo, a potem strzał. Bramka.
Hey, guys.
Cześć wam. Siema Ernie, po co ci ta szczotka?
Hey, Ernie, what's with the broom?
The Youth Center in Stone Canyon challenged us to a broomball game.
Centrum Młodzieżowe w Stone Canyon wyzywa nas na mecz Brumbolu. Brumbolu?
Yeah, it's easy, just like hockey, except you use a broom and a ball.
Tak to proste jak hokej, tylko ze szczotką i piłką.
I'm gonna be coach, but I need players for the team, and I was hoping that you guys would want to play.
Ja będę trenerem, ale potrzebuję zawodników do drużyny. Pomyślałem sobie, że zagracie. Najazd chrząszcza.
I don't know, Ernie.
No nie wiem, Ernie.
There he is.
Tam jest.
We came by to put up some posters, Ernie.
Przyszliśmy zawiesić plakaty, Ernie.
Everybody wants to see us play.
Każdy chce zobaczyć, jak gramy.
Find a team yet that'll dare to take on the awesome Stone Canyon Beetles?
Znalazłeś już drużynę, która ośmieli się zmierzyć z odlotowymi żukami ze Stone Canyon?
I think these guys are gonna play.
Myślę, że oni zagrają.
<laughs> These guys?
Oni?
Come on, we haven't lost in two years.
Proszę cię, nie przegraliśmy od dwóch lat.
Some real competition.
We'll take you on.
Szukamy poważnych rywali.
Yeah, man, we're always up for a
Zagramy.
We'll see you at the game, rookies.
Przyjmujemy wyzwanie. Do zobaczenia na meczu, żółtodzioby.
Better start practicing.
Lepiej zacznijmy ćwiczyć. Racja. Same ćwiczenia nie pomogą. Tomiemu mnie pokonać. Stworzyła go Rita. A ja chcę wymazać każde z niepowodzeń. Zniszczymy zielonego wojownika raz na zawsze. Jaki masz plan, wasza złowieszczość? Cisza, myślę. Muszę znaleźć sposób, żeby pozbawić go mocy. Zrób to, dobry pomysł. Może ten głupi mecz, do którego tak się przygotowują, da mi okazję. Co takiego? Żuk? Idealnie. Moim potworem będzie jelonek rogacz. Powstań. Czekaj w ukryciu na Tomiego, a potem zaatakuj i pozbaw go mocy.
Niezły strzał. Dobre podanie, Kim. Dzięki.
Come on, everyone, let's give Billy a little bit more practice.
Uwaga, dajmy poćwiczyć Billiemu.
Hey, who's that?
Kto to?
Oh, that's Richie.
To Richie, nowy w szkole.
He's super, super nice.
Jest przemiły.
He's cute, too.
I uroczy.
Excuse me, ladies.
Panie pozwolą.
I'd like to introduce Richie.
Przedstawiam wam Richiego.
Hey.
Hi.
Cześć.
His family just moved to Angel Grove.
Jego rodzina przeprowadziła się do Angel Grove. Świetnie.
Would you like to join us? Uh,
Chcesz się przyłączyć do nas? Naszej drużyny?
Let's see. I got all the players I need.
Pomyślmy, zawodników już mam. Na pewno przyda się asystent trenera.
But I sure can use an assistant coach.
Yeah, sure.
Jasne, brzmi fajowo.
Sounds like fun.
We're not here to play, Broomhead.
Nie przyszliśmy tu grać, głupolu.
This smell we got to the back of that comic book is gonna help us prove who the Rangers really are.
Zapachomierz dołączony do komiksu pomoże nam udowodnić tożsamość Power Rangers.
We'll get a sniff sample of everybody at the game by pretending we're doing interviews.
Pobierzemy próbkę zapachu od każdego na meczu i udamy, że przeprowadzamy wywiady.
Interviews. Yeah.
Wywiady, tak.
Then all we gotta do is match the scents we get with the smell of the Power Rangers.
Potem porównamy próbki z zapachem Power Rangers i mamy ich.
We got 'em nailed. Yeah.
Man, I sure hope we can beat those stuck Canyon Beetles.
Mam nadzieję, że pokonamy te zadufane żuki ze Stone Canyon.
The way you shoot, there's no way you can lose.
Z twoją celnością nie ma mowy o przegranej. Pokażę wam, jak możecie przegrać. Ześlę Putis, żeby was przytrzymały dla Jelonka Rogacza. W drogę. Nareszcie. Koniec Zielonego Wojownika tuż, tuż.
Oh, look out, buddies.
Uważaj, Putis.
Okay.
Pamiętaj, celuj w Z. Dobrze.
I think our poster looks better.
Uważam, że nasz plakat jest lepszy. Zdecydowanie. Racja.
Hmm. That's odd. I thought there was a large Polyoptera on that poster.
Dziwne, wydawało mi się, że na tym plakacie był wielki żuk.
You're right, Billy. There was a beetle there before.
Racja, Billy, faktycznie był na nim żuk. Żałośni ludzie, niebawem poznacie gniew Lorda Zeda.
Not another giant bug.
Tylko nie kolejny wielki robal. Czas na transformację. Pterodaktyl. Dragonzord.
Enough of this! Time to say goodbye to your powers, Green Ranger!
Dosyć tego. Czas pożegnać się z mocami, zielony wojowniku.
I'll drain your strength from you!
Wyssę z ciebie całą energię.
Tommy and I need help.
Zordonie, potrzebujemy pomocy.
These clay brains never quit.
Ci kitowcy nigdy się nie poddają.
Here's how I get my kicks.
Tak właśnie rozdaję kopniaki.
Nothing like a little Green Ranger power to brighten up your day.
Nie ma to jak moc zielonego wojownika na osłodę. Co?
What have you done to me?
I've drained you of your powers.
Co mi zrobiłeś? Wyssałem z ciebie moce.
Your days as a Power Ranger are over.
Koniec z twoją karierą Rangera.
Kimberly and Tommy have been attacked in the park by one of Zedd's monsters.
Kimberly i Tommy zostali zaatakowani w parku przez jednego z potworów Zeda. Przyjąłem. Czas na transformację. Mastodont, Triceratops, tygrys szablozębny, tyranozaur. Nie, przestań!
Your power now belongs to
Twoja moc należy do Lorda Zed.
Tommy!
Tommy, jestem całkowicie wypompowany.
Completely wiped out, you guys. Center.
Zabieramy cię do centrum dowodzenia. Twój plan się powiódł. Oczywiście, że tak, ty bezmózgi podnóżku. Pora rozpocząć fazę drugą.
I like his style better than Rita, yeah.
Styl ma o wiele lepszy niż Rita. Nakażę Żukowi zaatakować Angel Grove. Kiedy Power Rangers odpowiedzą na atak, zniszczy ich mocą Zielonego Rangera.
Billy, what is your analysis of Tommy's condition?
Billy, jak wygląda stan Tomiego?
Physically, he's okay.
Fizycznie ma się dobrze.
I feel fine.
Czuję się dobrze, trochę osłabiony.
Just weak. I don't really remember what happened.
Nie pamiętam nawet, co się stało.
Well, when the beetle attacked us, it was definitely targeting Tommy.
Kiedy żuk nas zaatakował, zdecydowanie czyhał na Tomiego.
That must be part of Zedd's plan.
To musi być część planu Zeda.
We must learn exactly what the stag beetle has done to him.
Musimy się dokładnie dowiedzieć, co mu zrobił.
This readout indicates that Tommy's been stripped of his Power Ranger energy.
Ten odczyt wskazuje, że Tomiego pozbawiono energii Power Rangers.
Ay, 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 ay.
You must be careful.
Musicie być ostrożni.
If the beetle has stolen Tommy's powers, it could do the same to any of you.
Jeśli żuk ukradł moc Tomiemu, to samo może zrobić też wam.
As long as it controls the green energy, it is extremely powerful.
Dopóki posiada zieloną energię, będzie niezwykle potężny.
Zordon, what can we do?
Zordonie, co możemy zrobić?
Perhaps Alpha could construct a green energy transducer that will recapture Tommy's powers.
Może Alfa mógłby zbudować przetwornik zielonej energii, który ponownie zgromadzi moc Tomiego.
Although that would take some time.
Chociaż potrwałoby to trochę.
An excellent suggestion, Billy.
Świetny pomysł, Billy.
I'll get right on it.
Zabieram się do pracy.
Żuk pojawił się ponownie w Angel Grove.
Well, let's go get him.
Dopadnijmy go.
Remember, Power Rangers, the Stag Beetle must not be destroyed until we've recovered Tommy's power.
Pamiętajcie, żuk nie może zostać pokonany do momentu odzyskania mocy Tomiego. Dobrze, już się zabieramy.
Hang in there, Tommy. We'll get your
Trzymaj się, Tommy. Odzyskamy twoją moc.
Back to action!
Do boju.
Didn't you learn anything from what happened to your green friend?
Nie wyciągnęliście wniosków po tym, co stało się waszemu zielonemu koledze? Teraz wasza kolej.
I hate bugs!
Nie cierpię robali.
Power Rangers!
Koniec z wami, Power Rangers.
Wait here, guys. I'll squash that bug brain.
Poczekajcie tu, rozgniotę tego robala.
<laughs> You're no match for me, Foolish Ranger!
Za wysoko mierzysz, głupcze.
You okay, bro?
Żyjesz, brachu?
How about a little Green Ranger?
Co powiecie na odrobinę mocy zielonego wojownika?
We have to capture him to get Tommy's powers back.
Musimy go schwytać, żeby odzyskać moce Tomiego. Do ataku.
Wanna play ball?
Chcecie pograć?
Okay, buddies.
Dalej, Putis, wykończmy ich.
Uh, this guy's tough.
Twardziel z niego.
What's the matter?
Co się stało? Coś was gryzie?
Something bugging you? <laughs>
I'll distract him while you guys attack.
Odwrócę jego uwagę, a wy atakujcie. Nie, Jace, jest zbyt silny. Wykorzystuje przeciwko nam moc Tomiego. Musimy zejść z otwartej przestrzeni i znaleźć osłonę.
You're right, Trini. We'll find a spot where we can fight him on our terms.
Racja, Trini. Znajdźmy miejsce, w którym to my będziemy dyktować warunki.
Let's go!
Naprzód. Chwileczkę, Jason, zaczekaj. Nie powinniśmy w drugą stronę?
This way, guys! Come on!
Tędy, za mną.
It's working so far.
Na razie działa. Żuk nas śledzi.
Definitely following us.
He's blasting them with my power.
Atakuje ich moimi mocami. Musimy coś zrobić.
Gotta do something.
Alpha, have you finished the green energy transducer?
Alfa, skończyłeś już przetwornik zielonej energii?
I'm working as fast as I can.
Pracuję tak szybko, jak mogę.
How does it work, Alpha?
Jak to działa, Alfa?
Well, Tommy, it's really quite simple.
To całkiem proste, Tommy. Jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, żuk wystrzeli wiązkę zielonej mocy, a przetwornik ją wessie.
Everything goes according to plan. When the beetle fires a blast of green power, the transducer will suck it up.
Miejmy nadzieję, że potwór nie wykorzystał zbyt dużo twoich mocy.
Hopefully the monster hasn't already used too much of your powers.
I hope not.
Work quickly, Alpha.
Mam nadzieję, że nie.
As soon as you are finished, I will warp Tommy to the Rangers' location.
Pospiesz się, Alfa. Przeniosę Tomiego do pozostałych, jak tylko skończysz pracę.
Right, Zordon.
Tak jest, Zordonie.
Just let me have a crack at that blockhead bug.
Niech tylko dorwę tego zakutego robala.
What's this? Those pathetic Power Rangers are running away!
Coś podobnego. Żałośni Power Rangers uciekają. Za nimi gliniani towarzysze.
After them, my clay comrades!
Za nimi.
End of the road!
Koniec drogi.
There they are! What's the matter, Power Rangers?
Tam są. Co jest Power Rangers? Nie macie dokąd uciec?
Nowhere left to run?
Nie boimy się ciebie.
We're not afraid to fight you!
Maybe a blast of Green Ranger power will change your minds.
Może zmienicie zdanie po dawce zielonej mocy.
Yeah? Give us your best shot!
Pokaż, na co cię stać.
It'll blow us right off the edge!
Ale to zmiecie nas w przepaść.
Rangers, duck!
Padnijcie, Rangers.
Say goodbye, Power Yeah!
Pożegnajcie się, mięczaki.
Yes! Thank you, Alpha. It worked.
Dzięki, Alfa.
I got my powers back.
Zadziałało. Odzyskałem moce.
What happened? I thought we were about to be toast.
Co się stało?
For some reason, the green power blast never hit us.
Myślałem, że nas usmaży. Z jakiegoś powodu zielona moc nas nie tknęła.
Tommy, he's back.
To Tommy powrócił.
The green power is ours again, and that means you're finished, Beetlehead.
Zielona moc znów jest nasza, a to oznacza, że twój czas dobiegł końca.
All right, weapons, everybody!
Wyciągamy broń teraz.
I'm the unbeatable Beetle!
Jestem niepokonanym żukiem.
We'll see about that. All right, Power Rangers, let's bring them together.
Zaraz się przekonamy. Power Rangers, połączmy je. Topór mocy. Łuk mocy. Sztylety mocy. Harpun mocy. Miecz mocy. Power Rangers. Ognia.
I don't think he's done yet, guys.
Coś mi mówi, że jeszcze mu mało. Zaraz się przekonacie. Tylko popatrzcie. Rośnij, żuku. Rośnij.
Zedd's potion!
Ożywiony miksturą Zeda.
That's not all it's doing. Take a look.
To nie wszystko, spójrzcie.
All right, Rangers, let's do it.
No dobra, Rangers, do dzieła.
We need Thunderzord power now!
Potrzebna nam moc Thunderzorda. Mastodont, moc lwiego Thunderzorda. Pterodaktyl, moc Firebird Thunderzorda. Triceratops, moc jednorożca Thunderzord. Tygrys szablozębny, moc Griffin Thunderzorda. Tyranozaur, Thunderzord Czerwonego Smoka.
Tyrannosaurus, Red Dragon, Thunderzord power! Mega Thunderzord!
Mega Thunderzord, pełna moc.
Let's see how you like a little extra action.
Zobaczmy, jak wam się spodoba kilka szczypnięć. Megazord gotowy do walki.
Ready!
Oberwaliśmy. Musimy go ustabilizować. Wracajcie na pozycję. Szybko. Pora wytępić tego robala. Dokładnie. Mała drzemka?
Taking a little rest, eh? Well, wake up!
Pora wstać. Dłużej tak nie podołamy. Musimy się wydostać. Wszyscy na pozycje bojowe. Aktywować moc artyleryjską. Do dzieła.
Come on!
No, dalej.
Pictures will make
Wycisnę z was całą moc moimi szczypcami. Zróbmy tak. Gdy się zbliży, zaatakujemy mocarną pięścią. Wzywam miecz pioruna. Moje piękne szczypce. O kurczę, mój ulubiony dźwięk. Cisza. Żuk może i zawiódł, ale tym razem nie ponieśliśmy całkowitej porażki. Ależ żuk został zniszczony, lordzie. O czym więc mówisz? Żuk wyssał z zielonego dużo mocy. Zniszczenie go jest teraz tylko kwestią czasu.
Okay, Kimberly?
Dobra, Kimberly. Tak, mamy remis. Następna bramka wygrywa turniej. Jak myślisz, kto wygra?
So, who do you think is going to win?
Angel Grove.
Angel Grove.
Pass the ball to Jason. Jason will get it for the last shot.
Podaj do Jasona, później Tommy odda ostatni strzał. Zrozumiano jasne. Jesteś Power Ranger? Żuki, zamiatacze, na boisko. Chodźcie, dobra.
The game resumes with six seconds remaining.
Do końca meczu zostało sześć sekund. Tommy, strzelaj.
Let's do it, Tommy!
Do dzieła, Tommy. Niezły strzał. Super mecz, panowie.
Great game, you guys.
Dobra robota.
Way to go, team.
Super z was drużyna.
You guys have a great team.
Cóż, mieli świetnych trenerów.
Well, they had great coaches.
Prawda.
Good game.
You guys are really good.
Jesteście naprawdę nieźli.
You're not so bad yourself.
Dzięki, wy też jesteście niczego sobie.
Maybe you beat us next year, huh?
Może pokonacie nas za rok, co? Może.
How about some cold drinks?
Napijecie się czegoś zimnego?
It's on the house.
Na koszt firmy.
Yeah.
Chętnie.
Let's go, Rich.
Chodźmy, Rich.
Yo, Tommy. <laughs> Great shot, man.
Hej, Tommy, świetny strzał, stary. Dzięki.
I just wish I can beat Lord Zedd that easily.
Chciałbym tak łatwo pokonać Lorda Zeda.
I won't be much use to you guys now.
Do niczego wam się już nie przydam. Żuk wykorzystał za dużo mojej mocy.
Beetle used up so much of my powers.
Don't worry about it, Tommy. You'll be all right.
Nie martw się tym, Tommy, wszystko będzie dobrze.
We're gonna find a way to get your powers back up to full strength, man.
Znajdziemy sposób, aby odzyskać swoją pełną moc.
You're right.
Macie rację, jeszcze wrócę.
I'll be back.
Realizacja Telemiś Puck. Montaż i udźwiękowienie Jakub Puchatek. Czytał Rupert Paddington.